Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z DSJ4. No i oczywiście Puchar Świata Widzów, moi drodzy, kontynuujemy. Tutaj nie ma za czym już czekać. Libertarian z niewielką przewagą nad Ksawerem i Agnes przewodzi Pucharze Świata. I na razie ta trójka chyba najbardziej się bije w tym Pucharze Świata. Za plecami mają Tonik Boa między innymi. Więc no zobaczymy i co tu się wydarzy w tym konkursie. No a dziś skocznia, łomatko. Co to jest? Chaguns KS66. No, mogą być bardzo ciekawe zawody. Petitek 21. Rozpoczyna. No i zobaczmy, jak rozpocznie. 61,5 metra. To był pierwszy skok, jaki oglądaliśmy. To jest Austria. To jest ciekawe. Spocony kasztan z numerem drugim. No i spocony kasztan. Dalej! Fufu, 65. Jest oczywiście prowadzenie. Czas na Hetmana z numerem trzecim. No na pewno ta walka dzisiaj może być mniej okazała Pucharze Świata, no bo na takiej skoczni będzie ciężko. Na Hetman skakuje na drugie miejsce 64 metry. Bronisław Mapper przed nami. Wyjście z progu mniej udane, no i skok też od razu krótszy, zdecydowanie 60 metrów, miejsce czwarte dla niego. A co cię to obchodzi? Szarpał na tym progu, ale ostatecznie ziewnięcie i trzecie miejsce. Sub-Zero 23. Sub-Zero też tą samą dziurę, miejsce czwarte. Za co cię to obchodzi przed Petitkiem. No i Puma z numerem 7. No i Puma chyba lepiej mi się wydaje. 64 wysokie oceny też dodaje sporo i drugie miejsce ex aequo z Hetmanem. Better Player. No jak mówiłem na początku, na pewno ta skocznia może przynieść ciekawego dzisiaj zwycięzcę. No i obawiam się, że tej walka o Puchar Świata no, odbiegnie do kolejnych konkursów. Kacperito z numerem 9. No i Kacperito skakuje na miejsce pierwsze, 64 metry i o 1/10 lepiej od spoconego kasztana. Bieszczady Archiwum.
Bieszczady krócej, mi się wydaje. I to jest siódme dopiero miejsce Bieszczady, więc bardzo daleko. No to Koziszek. Też nie, też krócej. Też nie był to optymalny skok i miejsce dopiero ósme, bardzo daleko. Jan Dzban. Jan Dzban, no bardzo wycofany w tym skoku, no i miejsce adekwatne do wyniku. Tylko Petitek i Bronisław gorsi od niego dzisiaj, więc no zdecydowanie odstaje poziomem. Dominik. Też mi się wydaje, to nie będzie taki dobry skok. Trzecie miejsce mimo wszystko jest ex aequo z Hetmanem i Pumą. Fekcio. No i Fekcio też ładnie. I proszę, pierwsze miejsce, najwyższa nota. Pół metra dalej od Kacperito. Pół metra bliżej od spoconego kasztana. No ale noty za styl dały o sobie znać. Crystal XD YouTube. Skok powinien być niezły i proszę bardzo. 65 i mamy zmianę lidera. Bardzo szybko tutaj, jak widzimy, Krystal pokazał, że on też się może tu liczyć. Miki też niezły ten skok i miejsce pierwsze ex aequo z Krystalem, więc mamy na razie piękne, dobre i dalekie skoki. Kuba Bus natomiast chyba nie. To jest za krótko, miejsce dopiero 12 ex aequo z Koziszkiem. Kuba Brat. No i Kuba Brat skakuje na 9. lokatę ex aequo, za co ci to obchodzi, i Betterem Player, bo Fisek. Fisek, no wydawało się, że to może być prowadzenie i tak też jest ex aequo z Krystalem i z Mikim. Welin z numerem 20. Też daleko Welin. Odpalił rakietę z 66 metrów najdalej. No i prowadzi o ile? 1,9 punktu, prawie 2 punkty. Komunikacyjnym. Nie no, krócej. Miejsce 11 komunikacyjnym. No to Niko.
No tu będzie popsuty skok, to już wiemy. Wyjście z progu samo zasugerowało, że to będzie króciutko i jest dopiero 20 miejsce dla Niko. No ja to mam szczęście wcale nie lepiej. Miejsce 16 z Koziczkiem i z Kubą Busem. Kelnix. Kelnix natomiast no, wydawało się po wyjściu z progu, że może być dobrze, ale ostatecznie cały lot był no, do wyrzucenia. Patrix też starał się jak najdalej. No i miejsce szóste Patrixa w tym momencie to jest dobry skok i dobra pozycja. Babusan. No jak Babusan sobie poradzi, też dobrze. Miejsce piąte Babusana, więc też oddał bardzo dobry skok. Mystic. Nie, popsuty. Popsuty, na pewno. To już po wyjściu z progu było widać, że bardzo narty uciekły mu w dół. No i potem już musiał się ratować tylko przed upadkiem. Maciek Woźniak. Maciek Woźniak. No miejsce 13, 64 metry. Więc nie zaszalał. Kapigra 123. No i Kapigra lepiej to wyglądało niż ostatnio. Szóste miejsce z Fekcio ex aequo. Więc nie jest źle. Kamil. Też długo wisł w powietrzu, ale 63,5 tylko daje 20 miejsce. Więc chyba dzisiaj raczej Kamil bez punktów. Butix. Oj, Butix ładnie. Miejsce ósme, 64,5 ex aequo z Patrixem, więc to nie był zły skok wcale. Bartolini. Bartolini też się starał jak najdalej. 65,5 i wskakuje na drugie miejsce tylko za Welinem. Więc zrobił swoją robotę Bartolini. Czas na Defa. No Def chyba nie. Chyba nie dzisiaj. To jest mimo wszystko 13 miejsce. Ex aequo z Hetmanem, Pumą i Dominikiem. Igor Drzazgowski.
Już ostatnio miał naprawdę kiepski okres Igor i teraz miejsce dopiero 17, choć wydawało się, że ten skok naprawdę był udany. No niestety, noty za styl też dają o sobie znać. Demateuszek też tą samą chyba dziurę, 64 i miejsce 13 ex aequo z Hetmanem, Pumą, Dominikiem i Defem. Daniel Groński. No i podobnie. Ale jest dziewiąty ex aequo z Butiksem i Patriksem. Więc doborowe towarzystwo dla Daniela Grońskiego. Konrad S. Konrad S! Ale skok! Miejsce trzecie, co prawda noty kiepskie, ale 66,5 najdłuższy skok. 1/10 tylko za Bartolinim. Na rejs 38 numerem. No i troszkę spadł chyba z wysokością, ale 65,5 daje drugie miejsce ex aequo z Bartolinim. Więc udało się. Czas na PTG. I bardzo podobny skok, ale to jest miejsce 11, więc tuż, tuż za dziesiątką. Lonkat. Oj, Lonkat. Źle to wyglądało na progu. 64,5 i jest miejsce dziewiąte, więc brawo dla niego, ex aequo z Fekciem i Kapigrą 123. Kubilaj 2. O, Kubilaj 2 niestety krótko. 62 i dopiero 40 miejsce, więc szary koniec dzisiaj stawki. Czas zacząć zabawę. I to jest dobry, daleki skok. Miejsce 13 mimo wszystko. 66 metrów. Oj, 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 coś tu nie siadło. Marek Wawrzyniak. Oj, oj, Marek Wawrzyniak. Bardzo statycznie w locie, ale to nie przeszkodziło w zajęciu 9. miejsca w tym momencie. Co zrobi pan Skalmar? Ma szansę spisać się lepiej. I jest 10. miejsce. Ex aequo z Fekcio, Kapigrą i właśnie Lonkatem. Połapek.
Połapek to raczej już chyba liczy na koniec tego sezonu, bo 42 miejsce, 62,5 metra, no to jest naprawdę bardzo słaby skok. Kliks. I Kliks podobnie w dziurę. No ty kiepski, ale jest piąte miejsce, bo był skok dobry. Ex aequo z Crystal XD YouTube Mikim Fiskiem. Mati 1994, moi drodzy. Jak sobie Mati poradzi? No nie poradzi sobie. Już było widać po wyjściu z progu. Spóźnione. No i ostatnie, 47 miejsce, więc na szarym końcu dzisiaj będzie, niestety. Limocy. Czy on będzie w stanie tu walczyć z najlepszymi? Starał się. Noty kiepskie i jest dopiero 20 miejsce dla Limocego. To jest bardzo daleko. Więc też na pewno będzie mu ciężko dzisiaj awans. X-Siuda Killer X62. Tu powinniśmy oglądać dobry, daleki skok. Ale coś tu nie zagrało tak jak powinno. 17 miejsce ex aequo z Patrixem, Butixem i Danielem Grońskim. Krzysiek Sportowiec. Oj, Krzysiek. Blisko, bardzo blisko tego prowadzenia, ale druga lokata. Pół punkta jeszcze za Welinem. Jak odpowie Wikto? Dobry, daleki skok. Czy będzie liderem? 10. miejsce, 66. No lądowanie bardzo brzydkie, trzeba sobie powiedzieć. No i 10. miejsce to najmniejszy wymiar kary dla niego. Kari 44. Oj, Kari, to nie był dobry skok. I 42 miejsce z tego dowodem, 62,5 tylko. Lucario 69. Oj, Lucario, podobna historia moim zdaniem. 64 i 32 miejsce poza awansem dzisiaj. Anti-Avanti. No, natomiast Anti-Avanti chyba na lidera. 67 metrów i mamy zmianę lidera. 40 punktu przed Welinem. No to się podziało. Zwoleński chuligan. No moim zdaniem spóźnione wyjście z progu. Już od razu widziałem to. No i 61,5 daje 53 dopiero miejsce. Cydzik.
Też kiepski ten skok Cydzika. I 36 dopiero, 64. Bardzo słaby skok Cydziu niestety dzisiaj oddał. FC Rider City. O, jak FC Rider sobie poradzi. Podobnie 12 lokata mimo wszystko, 65,5 udaje mu się, więc awans ma w kieszeni. Filip Kasprzyk. Też chyba awans ma, 7. miejsce, zdecydowanie ma, więc on tutaj jeszcze broni nie składa. Renkron. Też niezły ten skok. Miejsce 29 dopiero, co tu się wydarzyło? No, wydarzyło się coś niespotykanego. Dracula nietoperek. I czekamy, oj, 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 Dracula nie. Dracula nie, 51 dopiero miejsce, bardzo słaby ten skok. No i czekamy, Pan Lopez. Ta sama historia, co przed chwilą Dracula, spóźnione wyjście z progu i dopiero 60. miejsce, bardzo daleko. Patryk Wójtowicz. Oj, Patryk Wójtowicz odpalił rakietę. Czwarte miejsce, 66 metrów, więc bardzo dobry wynik. No i zostało już ich tam niewielu, bardzo niewielu. Zdzichu Wiadro, ostatnio niestety w kiepskiej dyspozycji. Czy tutaj się poprawi? Jest miejsce 39, bez awansu. No to zostało tylko czterech. Tonic Bow jako pierwszy. Tonic Bow będzie z awansem. Starał się wszystko zrobić, żeby był. I 23 miejsce będzie z awansem. Więc to jest pierwsza w tym momencie ważna wiadomość dla niego. Agnes. Agnes, no ona musi być w drugiej serii, jeżeli chce punkty, ale jest 38 miejsce i bez punktów. Więc zostało tylko dwóch, Ksawer i Libertarian. Ksawer jest w szczytowej formie, więc on ma 9 w tym momencie miejsce, ex aequo z Chrysalis the YouTube, Mikim, Fiskiem i Kliksem, więc Ksawer robi swoją robotę. No a co zrobi Libertarian? No najlepiej byłoby, jakby objął prowadzenie.
Ale on chyba bez awansu dzisiaj. Tak jest. Też mi się tak wydaje. 44. miejsce Libertariana, więc tak to się przedstawia. Moi drodzy, po pierwszej serii prowadzi Anti Avanti. Na drugim miejscu Werin, trójkę uzupełnia Krzysiek Sportowiec. Dalej Patryk Wójtowicz, najlepiej z całej dziesiątki. Piąty Bartolini Narej, siódmy Konrad S, ósmy Filip Kasprzyk, dziewiąty Egzekwo Krystal, XD YouTube, Miki Fisek, Klik, Xaver, tak to się przedstawia. Ostatnie miejsca, które dały dzisiaj awans, to jest na 24 miejscu mamy Peleton, Patrix, Butix, Daniel Groński, Siuda Killer X62, Tonic Bow, to jest 24 miejsce, 29 Limocy i 30 ostatecznie Kacperito, spocony kasztan 31. No co za pech dla niego, choć skoczył 65, no ale gorszy styl niestety spowodował, że dopiero na tym miejscu. No cała plejada dobrych zawodników odpadła, więc czekamy za drugą serią, bo na pewno będzie bardzo ciekawie. No i rozpoczyna oczywiście wszystko Kasperito. 30. miejsce, będzie chociaż punkcik, no ale może więcej, jak się postara Kacperito. 64, teraz 65,5. Niezły też ten styl lądowania. No i czekamy, jak odpowie Limocy, który ma spadek formy zdecydowany od pewnego czasu. I tutaj skacze też słabiutko, 63,5 tylko i to jest drugie miejsce, więc Kasperito minimum 2 punkty ma. No to teraz 24 miejsce, Patrix jako pierwszy. Patrix. No i to też nie był jakiś udany skok. 64 i spada nawet za limonkę 0,2 punktu. Butix znalazł się w 30, ale na pewno liczył na coś więcej. No i uwaga, Butix, też nie był to dobry skok. 64, no ale na miejsce drugie udało się wskoczyć Kacper i to cały czas przewodzi. No i Daniel Groński. Powinien być dobry skok Daniela Grońskiego. 65,5, no i musi objąć prowadzenie przed Kacperito. No i X Siuda Killer X62. Czy to będzie dobry skok, czy na prowadzenie? Na trzecie miejsce w tym momencie, więc tutaj wiele ciekawych rzeczy się dzieje tak naprawdę. No i czas na Tonic Bow. 24 po pierwszej serii również. On jest czwarty w klasyfikacji generalnej, ale nie radzi sobie w drugiej serii. Co to oznacza, że podrobi chyba tylko punkta dzisiaj, no nic więcej. No i skakujemy na 23 miejsce, to jest czas zacząć zabawę. No i czas zacząć zabawę wcale nie dalej skacze, to jest dopiero 7. miejsce, więc inni się przebijają, no Daniel Groński się cieszy, bo prowadzi przecież. PTG.
Też tego nie skoczy, to jest za krótko. Dopiero 8. miejsce PTG, więc bardzo słabe oto wygląda. Fekcio, miejsce 18. Oj, Fekcio, krótko. 62,5 tylko i 7. Czas na Kapigrę 123. Mówiliśmy, że już dawno go nie widzieliśmy w 30 i ma szansę zacząć wracać na salony. I Kapigra skakuje na drugie miejsce ex aequo z Kasperito tylko za Danielem Grońskim. Lonkat. Czy to będzie skok daleki? Lonkata. Wydawało się, że jeszcze dalej, ale piąte miejsce w ostateczności udało się tylko uzyskać. Pan Skalmar, miejsce 18. I pan Skalmar też to nie będzie za daleki skok. Miejsce dopiero szóste. No to czas na Marka Wawrzyniaka. Może on odpali jakąś rakietę. Chyba mamy zmianę lidera, ale jednak nie. 0,3 punktu jeszcze Daniel Groński prowadzi. Więc no przesuwa się Daniel Groński coraz wyżej. No i 15 miejsce to już jest Babusan. Popatrzmy, ile Babusan skoczy. Też bardzo blisko tej linii czerwonej, ale to jest piąte miejsce ex aequo z X7 Killerem X62. FC Rider City, także na tym 15 miejscu po pierwszej serii. No i czy będzie daleki skok? Chyba będzie nieźle. Jest prowadzenie, 65 metrów, udało się, wysokie bardzo ceny i to też pomogło. No to 14 miejsce to Wikto. No wydaje mi się, że spóźnił. Bardzo nisko leciał. No 11 miejsce ex aequo z Limocym dzisiaj. Crystal XD YouTube, miejsce 9. Tu mamy chyba cały peleton, więc zobaczmy. Crystal XD skakuje na 9. dopiero miejsce. Fiu, fiu. Miki. Czy Miki tu przeskoczy? FC Rider starał się, ale jest miejsce drugie. 0,2 punktu jeszcze przegrywa z nim. Ale wyprzedził m.in. Daniela Grońskiego. Fisek. Świetny ten skok w pierwszej serii miał Fisek, jak w drugiej. No w drugiej wydaje mi się, że krócej będzie. Jest dopiero 10. miejsce Fiska ex aequo z Crystal XD YouTube. Kliks. Niezła pozycja, ale na pewno on ma aspiracje na coś więcej. Pytanie, czy będzie w stanie? No, on zawsze jest w stanie, ale tylko 7. miejsce dzisiaj jest na razie możliwe. No to Ksawer, wicelider Pucharu Świata. Popatrzmy.
I to był skok na miejsce piąte, więc nie będzie prowadził. Jest ex aequo z Kasperito i Kapigrom 123 Xaver. Mimo wszystko odrabia te punkty sobie do Libertariana. Filip Kasprzyk. No i Filip Kasprzyk, to był skok dobry, ale 64 daje 14 miejsce. FC Riders cały czas prowadzi. No i Konrad S. przed nami. No i Konrad S. skakuje na miejsce czwarte, więc trójka cały czas ta sama. No i Bartolini, piąta lokata. No i wielka szansa na to, aby dzisiaj wygrać ten konkurs. I na razie tak się dzieje. Pół punkta przed FC Riders City Bartolini. No a zostało już naprawdę ich tu niewielu. Między innymi Narej. Świetne miejsce do ataku tak naprawdę, ale czy będzie w stanie? Starał się, jest miejsce dziesiąte tylko, więc słabiutko. Patryk Wójtowicz, miejsce czwarte. No i Patryk Wójtowicz także dzisiaj sobie nie poradzi. 14. miejsce. Więc miał szansę sporo dzisiaj nadrobić, ale nie nadrobi tyle, ile by chciał. Krzysiek Sportowiec, uwaga, ile Krzysiek skoczy. Też niezły skok, ale na miejsce 12. Więc tu cały czas wszystko trzyma się tak samo. Welin, życiowa szansa dzisiaj. I czy wykorzystał ją Welin? 7. miejsce Welina. No więc podium nie będzie. No a czy Anti Avanti wytrzyma tą presję i wygra te zawody? Wygrał. Moim zdaniem wygrał Anti Avanti. 65,5 wystarcza dzisiaj w zupełności na Bartoliniego. Więc nota 263 i wygrywa Anti Avanti te zawody przed Bartolinim na trzecim miejscu FC Rider City, dalej czwarty Miki, piąty Daniel Groński, szósty Konrad S, siódmy Marek Wawrzyniak, ósmy Welin, dziewiąty Egzekwo Kacperito, Kapigra 123 i Ksawer na dziewiątym miejscu również, więc tak jak po pierwszej serii był, tak i po drugiej. Tak to się przedstawia na dole, moi drodzy, ostatecznie. Na trzech ostatnich miejscach czas zacząć zabawę PTG i Tonic Bow. Czas spojrzeć na klasyfikację generalną Pucharu Świata Widzów. No a tu, moi drodzy, nastąpiła zmiana na pozycji lidera. 594 punkty i na, można powiedzieć, 4 konkursy przed końcem Ksawer o 20 punktów jest przed Libertarianem. No, Agnes na trzecim miejscu cały czas, ale już strata jej to już jest 40 punktów do Ksawera.
Ale to jest nic, moi drodzy. Anti Avanti włącza się w walkę, bo 515 punktów i wskakuje na miejsce czwarte w tym momencie. Więc on tutaj dołącza do elity 500 punktów. Dalej FC Riders City na piąte miejsce skoczył, 487. Patryk Wójtowicz ma 475. Tonic Bow ma punktów 471. Zdzichu Wiadro na miejscu ósmym 467. Pan Lopez dziewiąty 446 i dziesiątkę zamyka Filip Kasprzyk 443. Tak to się, moi drodzy, póki co przedstawia. Nic tu się tak naprawdę za dużo nie zmieniło, oprócz tego, że mamy znowu zmianę na pozycji lidera. No i nie jest to nic pewnego, bo 20 punktów to idzie w jednym konkursie zniwelować. No, mamy przed sobą 4, co jedyne można powiedzieć, Ksawer obecnie skacze najrówniej czołówki. No Anti Avanti akurat tu wyskoczył ze zwycięstwem, no i życzymy mu, żeby mu tak dalej szło. No bo jest na dobrej drodze, żeby tutaj sprawić jeszcze niespodziankę na koniec sezonu. Zobaczymy. No a na samym dole chyba się nic nie zmieniło. Nadal punktów 100 nie uzyskał Sub-Zero 23, a co cię to obchodzi? Bronisław Mapper, Hetman, Spocony Kasztan i Petitek 21. Tu się nic prawie nie pozmieniało. A więc no, moi drodzy, ja dziękuję wam za uwagę w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Żegnam się z wami i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym tygodniu. Trzymajcie się. Na razie, pa pa. No i hej!